Cześć! Dzisiaj dowiesz się, jak złożyć zamówienie. Wejdź na naszą stronę www.skleportosilesia.pl. Po wejściu na naszą stronę zaloguj się na swoje konto. Jeśli nie pamiętasz, jak to zrobić, zapraszam Cię do obejrzenia filmu na ten temat. Gdy będziesz już zalogowany, wybierz zakładkę Sprzęt refundowany. Zobaczysz trzy pozycje: wózki inwalidzkie, materac przeciwodleżynowy i balkonik. Po wybraniu kategorii, która nas interesuje, np. wózki inwalidzkie, wybierz wózek z odpowiedniej kategorii kodów NFZ. Jeśli nie wiesz, czym różnią się kody, zapraszam Cię do filmiku na ten temat. Po wybraniu odpowiedniej kategorii możesz przeglądać produkty. Wybierz wózek, którym jesteś zainteresowany i kliknij przycisk Do koszyka. W tym polu wpisz nazwisko i imię osoby, dla której będzie wózek. Jeśli posiadasz gotowy wniosek, dołącz go tutaj. Zaznacz, czy osoba posiada zaświadczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności, które znosi karencję. Następnie wybierz resztę wariantów. Tutaj możesz zobaczyć zdjęcia wózka oraz dodatków do niego. Nazwa oraz cena każdego dodatku jest widoczna tutaj. Kiedy już wybierzesz wszystkie warianty, możesz zdecydować, z czego będzie dopłata za wózek, jeśli wybierzesz płatne dodatki. Na samym dole możesz sprawdzić ilość punktów. Jeśli wszystko masz uzupełnione, wciśnij przycisk do koszyka. Jeśli chcesz kontynuować zakupy, wybierz przycisk Kontynuuj zakupy. Wybierz produkt, który Cię interesuje. Tym razem można wybrać materac. Kiedy już wybierzesz odpowiedni produkt, kliknij Do koszyka. Tutaj wpisz nazwisko i imię. Dodaj wniosek. Wniosek na materac oraz balkonik może wystawić lekarz podstawowej opieki zdrowotnej. Gdy wszystko już będzie gotowe, wciśnij przycisk Do koszyka. Znowu kontynuuję zakupy. Tym razem wybieram balkonik. Kiedy już wybiorę odpowiedni model, klikam Do koszyka.
Wpisz nazwisko i imię, wybierz kolor oraz zdecyduj, z czego ma być dopłata. Następnie kliknij do koszyka. Tutaj możesz sprawdzić kwotę, która jest do zapłaty oraz ilość punktów. Jeśli to wszystko, co chcesz zamówić, wybierz przycisk Zamawiam. Sprawdź, czy wszystkie dane w podsumowaniu są prawidłowe. Zaznacz akceptację regulaminu i wciśnij przycisk na dole strony Podsumowanie. Teraz możesz zobaczyć całe swoje zamówienie. Jeśli wszystko się zgadza, kliknij Potwierdzam zakup. Następnie przejdziesz do informacji o numerze zamówienia.